Drugi przykład rzekomej nieracjonalności wiary chrześcijańskiej.
Biblia jest pełna nietrafionych i niespełnionych proroctw. Na przykład według Jeremiasza 25 od zniszczenia Królestwa Judy do zniszczenia Babilonu miało upłynąć 70 lat. Upłynęło 48 lat.
A zobaczmy dokładnie, co mówi tekst Jeremiasza o 70 latach wygnania Judejczyków. Dlatego tak mówi Pan zastępów. Ponieważ nie słuchaliście moich słów, oto ja poślę i zbiorę wszystkie plemiona z północy, mówi Pan. I poślę po Nebukadnezara, króla babilońskiego, mojego sługę, i sprowadzę ich na tę ziemię i na jej mieszkańców i na wszystkie narody dookoła. I zniszczę je doszczętnie i uczynię je przedmiotem zgrozy, pośmiewiskiem i hańbą na zawsze. Werset 11. I cała ta ziemia stanie się rumowiskiem i pustkowiem. I narody te będą poddane królowi babilońskiemu 70 lat. A po upływie 70 lat ukażę króla babilońskiego i ów naród za ich winę, mówi Pan, i kraj Chaldejczyków, i obrócę go w wieczną pustynię. Jeremiasz wspomina tu o zniszczeniu zarówno Judy, jak i innych narodów dookoła. Wiemy z Biblii, jak i z historii powszechnej, że Nebukadnesar, król babiloński, prowadził kampanię przeciwko Tyrowi, Sydonowi, Judzie, Egiptowi. I to nie jest wcale tak jednoznaczne, od którego momentu Jeremiasz był przekonany, że należy te 70 lat niewoli liczyć. Było bowiem kilka etapów uprowadzenia Judejczyków do Babilonii. Ten, który bywa pomijany przy wyliczaniu tego 70-letniego okresu, to miał miejsce już w 605 roku przed Chrystusem, kiedy to zgodnie z Biblią i nawet świeckimi źródłami Nebukadnesar oblegał Jerozolimę, zrabował świątynne naczynia i kazał też przyprowadzić sobie część elit Judei. Wtedy też do niewoli trafił prorok Daniel, jego trzej przyjaciele. I od opisu tego uprowadzenia rozpoczyna się właśnie księga proroka Daniela. O tym wcześniejszym etapie uprowadzenia do Babilonu mówi też druga Kronik 36:5-7. Jehojakim miał 25 lat, gdy objął władzę królewską, a panował 11 lat w Jerozolimie. Czynił zaś to, co złe w oczach Pana, jego Boga. Przeciwko niemu wyruszył Nebukadnesar, król babiloński, kazał go zakuć w spiżowe kajdany, aby go zaprowadzić do Babilonu. Także część naczyń świątyni pańskiej sprowadził Nebukadnesar do Babilonu i umieścił je w swoim pałacu w Babilonie. Druga Księga Kronik, rozdział 36, wersety 20-21, daje nam też wskazówkę, że osoba spisująca dzieje Judejczyków uprowadzonych do Babilonii w kolejnej deportacji doczekała czasów, gdy Babilon upadł pod najazdem Persów i napisała takie słowa.
Następnie uprowadził do niewoli do Babilonu wszystkich pozostałych, którzy ocaleli od miecza. I tam zostali niewolnikami jego i jego synów, aż do nastania Królestwa Perskiego. Tak wypełniło się słowo Pana wypowiedziane przez usta Jeremiasza tej treści. Przez cały czas spustoszenia, dopóki kraj nie odpłaci swoich sabatów, będzie odpoczywał, aby dopełnić 70 lat. A więc wyraźnie autor tej księgi doliczył się owych 70 lat niewoli, a nie 48. Kiedy więc za początek niewoli babilońskiej uznamy 605 rok, a za koniec przyjmiemy 537 przed Chrystusem, z czym zgadzają się też powszechnie i świeckie źródła, to mamy 68 lat. Pismo mówi o 70 latach niewoli, a wynika to z różnicy w kalendarzu żydowskim i gregoriańskim, według którego liczone są świeckie wydarzenia przez współczesnych historyków. Plus dochodzi czas od wydania edyktu przez Cyrusa uwalniającego Żydów z niewoli do momentu ich dotarcia do Judei. No przecież wtedy samolotami nie podróżowali.